Witajcie kochani, dzisiaj środa, więc Lectio Divina z psalmów. Dzisiaj psalm 22, więc zaczynajmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, uwielbiam Cię, dziękuję Ci, że wciąż wspomagasz nas modlić się i sławić Ciebie, Boże. Dziękujemy Ci za to, że jesteś taki dobry dla nas, że zostawiłeś Pismo Święte, niezgłębione Twoje Słowo, które nas pokrzepia i umacnia. Ave Maria, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Lectio Divina, część pierwsza, lectio, czyli czytanie. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Daleko od mego wybawcy słowa mego jęku. Boże mój, wołam przez dzień, a nie odpowiadasz. Wołam i nocą, a nie zaznaję pokoju. A przecież Ty mieszkasz w świątyni, chwało Izraela. Tobie zaufali nasi przodkowie. Zaufali, a Tyś ich uwolnił. Do Ciebie wołali i zostali zbawieni. Tobie ufali i nie doznali wstydu. Ja zaś jestem robak, a nie człowiek, pośmiewisko ludzkie i wzgardzony u ludu. Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą. Rozwierają wargi, potrząsają głową. Zaufał Panu, niechże go wyzwoli, niechże go wyrwie, jeśli go miłuje. Ty mnie zaiste wydobyłeś z matczynego łona. Ty mnie czyniłeś bezpiecznym u piersi mej matki. Tobie mnie poruczono przed urodzeniem. Ty jesteś moim Bogiem od łona mojej matki. Nie stój z dala ode mnie, bo klęska jest blisko, a nie ma wspomożyciela. Amen. Ten psalm jest dość długi, dlatego podzielimy go na trzy części. To właśnie w opisie dam wam, będzie napisane, jakie to wersety z tego psalmu. Druga część Lectio Divina, czyli medytacjo, poproszenie Ducha Świętego, aby Duch Święty wskazał na jakiś fragment czy zdanie, które mnie poruszy duchowo. Powiem wam, że dzisiaj poruszyły mnie te słowa. A przecież Ty mieszkasz w świątyni, chwało Izraela. Powiem wam, że te słowa jednoznacznie mi się osobiście łączą z tymi słowami, że jeśli Bóg jest w świątyni, to kiedyś właśnie Żydzi cały czas mówili o tym, że w świątyni jest Pan Bóg, Ale my teraz właśnie w świątyni wiemy, że jest tabernakulum. I w każdym tabernakulum, w którym znajduje się Jezus Eucharystyczny, rzeczywiście sakramentalnie On tam jest. Rzeczywiście czeka na nas. Rzeczywiście czeka na mnie, na was. Dlatego te słowa, myślę, że Duch Święty teraz mnie natchnął, żeby te słowa poruszyły mnie, żebym bardzo się cieszył i mógł właśnie to głosić, to wielkie, nieskończone miłosierdzie Boże i cud nad cudami, że w każdej mszy świętej Pan Jezus prawdziwie przychodzi do nas w Komunii Świętej. Jaka to jest wielka łaska, jaki wielki cud niepojęty. I też, że właśnie oprócz mszy świętej wiem, że w niektórych parafiach jest kościół zamykany w ciągu dnia, a w niektórych większych miastach jest właśnie otwarty całą dobę, bo jest wieczysta adoracja. Tak jak niedawno wysyłałem wam filmik z Krakowa i tam wiele kościołów ma właśnie wieczystą adorację. No to jest piękno, to jest piękna łaska Boża, że możemy zawsze przyjść do Boga i On zawsze czeka na nas. Trzecia część Lectio Divina, czyli Oratio. Panie Boże, uwielbiam Cię i dziękuję Ci, że w sposób sakramentalny jesteś z nami w Komunii Świętej, że czekasz na nas w każdym tabernakulum, w którym jest Twoja obecność, Hostia Święta. Uwielbiam Cię i dziękuję Ci za to, że nie zostawiłeś nas samymi, lecz pozostałeś z nami aż do końca świata. Amen. Proszę Cię, pobłogosław tych, którzy pragną szukać Ciebie, aby odnaleźli Ciebie w świątyniach. Czwarta część, kontemplacja. No to właśnie w tym czasie wsłuchaj się w Słowo Boże. Nie to, co czytasz, ale to, co Bóg chce do mnie przemówić. I na zakończenie podziękowanie. Panie Boże, dziękuję Ci za Twoje słowo. Ave Maria, papa. Jak Wam się podoba, lajkujcie, przekazujcie dalej. Czekam na Wasze komentarze. Pa, pa.